Pokój i suwerenność. Zachodnie pojęcia są bez znaczenia na Bliskim Wschodzie, bo nie mają tu zastosowania. Jedyną walutą, która ma tu wartość, jest siła. A jednak raz za razem komentatorzy i samozwańczy eksperci nalegają, by interpretować i analizować wydarzenia w regionie przez zachodni pryzmat. Mówiąc o ustępstwach, masz na myśli pokój i kompromis. W tym regionie jedynie zachęcasz do przemocy wśród islamistycznych dżihadystów, jak dziś w Izraelu. Jeszcze raz, cześć, nazywam się Daniel Sieman. Dziękuję, że jesteście ze mną w programie Straight Up w studiu J N S Telewizja w Jerozolimie. Ostatnio w Izraelu miały miejsce trzy interesujące wydarzenia. Bardzo dobrze oddają one rzeczywistość, z którą się mierzymy. Dużo uwagi poświęca się decyzji Rady Bezpieczeństwa Organizacja Narodów Zjednoczonych z tego tygodnia i jej znaczeniu dla Izraela. Zaraz do tego przejdę, ale najpierw muszę omówić dwie inne kwestie. We wtorek miał miejsce kolejny atak terrorystyczny na ruchliwym skrzyżowaniu w Judei, blisko Jerozolimy. Arabscy terroryści wjechali samochodem w Żydów stojących na przystanku autobusowym. Trzech terrorystów wyskoczyło z auta z nożami i zaatakowało izraelskich cywilów. Jeden Żyd zginął, trzech zostało rannych. Terroryści zostali zabici, zanim zrealizowali planowany krwawszy atak, ponieważ w samochodzie znaleziono broń i bomby. Ich mordercze działania trwają, ponieważ świat usprawiedliwia ich przemoc i daje im do zrozumienia, że nie poniosą odpowiedzialności za masakry, przemoc i dekady terroru. Świat chce odbudować Gazę dla nich i nagrodzić ich państwem. Świat ignoruje fakt, że ta przemoc nie jest skierowana tylko przeciwko Izraelowi, niezależnie od wymówek, jakie Arabowie podają, by ją usprawiedliwić. Dowiodło tego inne wtorkowe wydarzenie. We wtorek rano na lotnisku Ben Guriona odbyła się ceremonia pożegnalna dla Joshua Liotto Molela, tanzańskiego studenta rolnictwa, który został zamordowany przez terrorystów Hamasu rankiem siódmego października podczas masakry. Był jednym z czternastu zagranicznych studentów, którzy zostali zabici przez Hamas podczas ataku na kibuc Nahal Oz. Wiedzieli, kiedy go porwali, że nie był okupantem ani kolonizatorem, ani innymi pretekstami, które wymyślili, by usprawiedliwić swoje zbrodnicze działania. Nie był jednym z nich, więc go pobili, torturowali, a potem zastrzelili na żywo przed kamerą i przez ostatnie dwa lata przetrzymywali jego ciało jako zakładnika. Najważniejszą wiadomością tygodnia jest decyzja Rady Bezpieczeństwa Organizacja Narodów Zjednoczonych w sprawie planu Trumpa. Wielu Izraelczyków ponownie krytykuje Netanjahu i jego decyzję. Jak często widzieliśmy to w ciągu ostatnich dwóch lat. Samozwańczy eksperci szybko podważają decyzję Netanjahu, krytykując jego działania lub rzekomą bezczynność, szczególnie w kwestiach wojny i dyplomacji. A potem niespodzianka, coś wyłania się zza kulis. Cichy manewr, strategiczny ruch, błyskotliwy atak wojskowy albo dyplomatyczna nić, która była pociągana przez cały czas. Nagle obraz się zmienia, a głosy narzekające zostają zaskoczone dalekowzrocznością, której nie dostrzegały.
Widzieliśmy to, gdy namawiali go do otwarcia drugiego i trzeciego frontu na początku wojny oraz krytykowali za niezaatakowanie Hezbollahu i politykę wobec Iranu. A potem byli tacy, którzy domagali się, by unikał zajęcia Rafa lub korytarza granicznego wzdłuż Egiptu. Najgorsi byli ci, którzy żądali, by ustąpił we wszystkim, nawet poddał się Hamasowi dla uwolnienia zakładników, bo jak mówili, nie ma innego sposobu, żeby ich uwolnić. Znowu to robią, mimo wszystkiego, co widzieliśmy w ostatnich dwóch latach. Ze swoją falą krytyki, tym razem za to, co według nich jest porażką Netanjahu w zablokowaniu amerykańskiej rezolucji w Organizacji Narodów Zjednoczonych, takiej, która według nich może umożliwić powstanie państwa palestyńskiego. Na pierwszy rzut oka mają rację. Ale liczy się to, co dzieje się za kulisami, rzeczy, o których nie mają pojęcia. No jak wszyscy wiemy, każdy, kto ma dziesiątki lat doświadczenia w pracy, jest uważany za eksperta. Doświadczyliśmy tego w życiu, pracy i środowisku akademickim. Jeśli chodzi o Netanjahu, wykonuje tę pracę od prawie czterdziestu lat, z czego ponad dwadzieścia jako premier. Na tym etapie człowiek staje się mistrzem, nie tylko ekspertem. Spędził te lata, tkając relacje, budując zaufanie, zgrywając interesy. Wie, czego potrzebuje każdy przywódca i kraj. Szuka punktów wspólnych i kompromisów. Ukształtował Izrael jako strategiczny punkt centralny nie tylko w regionie, ale także na światowej arenie. Krytycy chcą szybkich efektów, a Netanjahu działa długofalowo. A historia zwykle sprzyja tym, którzy tak postępują. Na Zachodzie, jak wspominałem w podcaście, jesteśmy uzależnieni od natychmiastowości. Chcemy rezultatów teraz, natychmiastowych rezultatów. Funkcjonujemy w medialnym cyklu, gdzie liczy się szybka reakcja i ekskluzywne wiadomości. Za tym stoją interesy finansowe właścicieli mediów i inwestorów, których nie wymienimy z nazwiska. Na przykładzie amerykańskiej pomocy dla Izraela zilustruję mój punkt widzenia. Media uwielbiają podkreślać trzy miliardy dolarów pomocy wojskowej, które otrzymuje Izrael, ale pomijają dwa ważne aspekty tej sprawy. Po pierwsze, kontekst. Stany Zjednoczone pomagają ponad stu osiemdziesięciu krajom na świecie, przeznaczając na to około sto siedemdziesiąt miliardów dolarów. Izrael ma w tym niewielki udział, lecz uwaga skupia się na nim, bo Żydzi są medialnym tematem. Następnie punkt B, czyli szerszy obraz, co Stany Zjednoczone zyskują od Izraela. Wszystka otrzymana pomoc wraca na rynek amerykański, wspierając tamtejszą gospodarkę. Stany Zjednoczone zarabiają niemal sto miliardów dolarów na izraelskich innowacjach i ulepszaniu broni oraz technologii, które później nam sprzedają.
Podkreślenie tych dwóch aspektów dodaje głębi i zrozumienia szerszego obrazu, a nie tylko powierzchownych fraz używanych do oczerniania Izraela. Nie ocenia się wydarzeń ani przywództwa po chwilowym hałasie, lecz po długofalowych efektach. Benjamin Netanjahu nie tylko rządzi naszym krajem. On chroni naszą przyszłość, porusza się wśród zmieniających się sojuszy, sprzecznych interesów i przeciwników, którzy są równie strategiczni w dążeniu do własnych celów. Porozumienia Abrahama przekształcają region i wprowadzają nowy typ dyplomacji. Nie pokój dla samego pokoju, lecz interes strategiczny, ekonomiczny i geopolityczny. Przechodzę do kluczowego punktu tej propozycji – odpowiedzialności. Wspominałem o tym wcześniej. Musimy dopilnować, aby najważniejsza część propozycji Trumpa została zrealizowana, aby strona arabska w końcu wypełniła swoje zobowiązania raz na zawsze. Bądźmy szczerzy, w żadnym porozumieniu strona arabska nie dotrzymała swojej części. Nie w Oslo, Libanie, na Synaju, w Gazie, ani wobec autonomii palestyńskiej. Tutaj również Hamas nie dotrzymał swojej części umowy. Arabscy gwaranci a nie wywiązują się tak, jak powinni. Więc w tym sensie to nic nowego. Ale tutaj jest pewien zwrot akcji. Tym razem wszystko to działa na korzyść Izraela. Punkt siódmy tej propozycji, który wywołuje największe obawy izraelskich urzędników i mediów, nie tworzy od razu państwa palestyńskiego. Warunki ustanowienia państwa palestyńskiego w tej propozycji są tak rygorystyczne, tak daleko idące, że w zasadzie wymagają od Palestyńczyków, by przestali być, cóż, Palestyńczykami. Muszą zmienić system edukacji, zakończyć podżeganie do nienawiści i finansowanie terroryzmu. Krótko mówiąc, porzucić tożsamość, która definiowała ich przez dziesięciolecia. Nagłówki mówią o państwowości, ale drobny druk przedstawia inną historię. I po raz kolejny Netanjahu gra na dłuższą metę. Ci krytycy pomijają, że dwa miesiące temu Zgromadzenie Ogólne Organizacja Narodów Zjednoczonych forsowało deklarację nowojorską. Dokument końcowy Międzynarodowej Konferencji poparty przez sto pięćdziesiąt siedem państw członkowskich Organizacji Narodów Zjednoczonych. Chodziło o to, by jak najszybciej podjąć konkretne i nieodwracalne kroki w celu utworzenia niepodległego, suwerennego, ekonomicznie zdolnego do życia, demokratycznego państwa Palestyny. Nikt już o tym nie mówi. To straciło znaczenie. Mój izraelski znajomy, influencer z Facebooka, Dor Bar, poruszył ciekawą kwestię. Pisze na Facebooku, że to klasyczna propozycja Trumpa. Wystarczy przeczytać sztukę negocjacji. Zasada numer jeden. Spraw, by twój przeciwnik myślał, że wygrywa. Przeciwnikiem Trumpa nie są Palestyńczycy, lecz Katar i państwa Zatoki Perskiej.
Daje im możliwość zachowania twarzy, wycofania się z godnością, udawania, że wciąż wspierają Palestynę, podczas gdy po cichu zbliżają się do Izraela. Im bardziej Netanjahu odmawia, tym silniejsze poparcie świata arabskiego, choć wie, że to niewykonalne. Na tym polega genialność wszystkiego, co dzieje się teraz. Izrael nadal monitoruje sytuację w Iranie i działania Hezbollahu w Libanie, mogąc znów się nimi zająć. Tu nigdy nie jest nudno, a Netanjahu musi to wszystko robić, jednocześnie radząc sobie z krótkowzrocznymi przeciwnikami politycznymi i zdradziecką lewicą w Izraelu, którzy zrobią wszystko, by osłabić kraj. Możemy się więc spodziewać wściekłych krytyków i krzykliwych nagłówków. A podczas gdy oni robią swoje, wielki mistrz bliskowschodnich szachów robi swoje, korzystając ze starożytnych zasad gry. Netanjahu nie tylko bierze udział w grze, Netanjahu kształtuje planszę.